Zmiana nie wydarza się od razu. Jeżeli na jakimś programie jakiś sposób bycia towarzyszy Ci dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, a czasem pięćdziesiąt lat, to nie spodziewaj się, że po jednej sesji, po jednym spotkaniu z terapeutą, po jednym zrobionym przekonaniu czy po jednym warsztacie wszystko zmieni się jak za czarodziejską, za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To tak nie działa. E, bardzo często wchodzimy właśnie w takie życzeniowe postawy, że to już, to już, to już się zmieni, to już, to jeszcze, o i to już. No nie, bo tak naprawdę to jest budowanie Twojej rzeczywistości krok po kroku. To jest zmiana funkcjonowania, to jest rozłupywanie tego, co do tej pory Tobą zarządzało. I to wymaga czasu. Twoje ciało potrzebuje się do tego dostosować, dokalibrować. Bo jeżeli zrobiłyśmy, zrobiłybyśmy sobie taki skok na bungee, tak to określmy, no to nasz system nerwowy mógłby nie wytrzymać. Z systemem, z układem nerwowym naszym trochę to jest jak na, na no właśnie na gumie od bungee. E, jeżeli skoczysz za daleko w przestrzeń, gdzie twój układ nerwowy nie jest do tego dostosowany, to natychmiast cię stamtąd zabierze. Potrzebujesz się zaopiekować sobą e, i kroczek po kroczku towarzyszyć sobie we wprowadzaniu zmian. Inaczej się po prostu nie da. A kluczem do zmiany jest Twoja decyzja. Decyzja, czyli krok po kroku wprowadzanie nowych nawyków, nowych zachowań, innego sposobu bycia, niż było to do tej pory. Bo jak to powiedział Einstein, szaleństwem jest wciąż robić to samo i oczekiwać innych rezultatów. Więc Ty potrzebujesz mieć w sobie postanowienie, że tak od tej pory zaczynam działać inaczej i rzeczywiście krok po kroczku te zmiany mniejsze, większe wprowadzać do swojego życia. I wtedy tą zmianę większą zobaczysz.